Siemanko, dzisiaj w roli głównej znowu Honda CB 1300. Tym razem zadanie na dzisiaj to wymiana oleju wraz z filtrem. Jest nowa bańka oleju, nowy filterek, jest nowa podkładka korka spustu oleju, co jest bardzo ważne, gdyż za każdym razem powinniśmy ją wymieniać na nową, z tego względu, że jest ona wykonana z miękkiego materiału, czy to aluminium lub tak jak w tym przypadku miedziana. Jeżeli dokręcamy korek spustu oleju z odpowiednim momentem, ona się trochę sprasowuje. No i za każdym razem, kiedy odkręcamy, to powinniśmy dawać nową. Z narzędzi klucz do filtra oleju, klucz dynamometryczny oraz jakaś miska, żeby zlać ten olej. Wiadomo, jakieś jeszcze szmatki, coś, żeby oczyścić miejsce dookoła filtra oleju przed odkręceniem go, aby żadne ziarenko piasku lub jakiegoś innego brudu nie dostało nam się do środka. Jak widzimy, aby odkręcić filtr oleju, należy ściągnąć pług, który trochę nam będzie przeszkadzał właśnie w odkręceniu filtra, w odkręceniu korka, w oczyszczeniu miejsca dookoła. Także pierwszą czynnością, którą robimy, to ściągamy pług. Pług mam ściągnięty. Teraz polecam oczyścić tą powierzchnię dookoła filtra, ponieważ w momencie, gdy będziemy filtr odkręcać, istnieje ryzyko, że do środka wpadnie nam jakieś ziarenko piasku lub jakiś inny brud. Tak samo robimy dookoła korka spustu oleju. Powierzchnia dookoła filtra i korka jest oczyszczona. Teraz możemy przystąpić do spuszczania oleju. W przypadku Hondy CB 1300 odkręcamy nasadką 17 korek spustu oleju i czekamy sobie, aż ten olej ścieknie. Olej zlany, coś tam sobie jeszcze pokapuje. Teraz przyszedł czas na filtr. Tak samo 17 odkręcamy. Odkręcamy sobie filtr oleju i czekamy, aż zleci cały olej. Teraz polecam założyć nową uszczelkę korka spustu oleju i go wkręcić, tak aby nie zapomnieć przy nalewaniu oleju, że nie mamy koreczka. Także wkręcamy korek z nową podkładką i dokręcamy kluczem dynamometrycznym momentem 29 Nm.
Teraz spójrzcie na tą powierzchnię. Jak widać tutaj miejsce, gdzie styka się filtr. No i mamy jeszcze tutaj troszeczkę miejsca, więc dlatego ważne jest, żeby tu było wszystko czyste. Dlatego przed odkręceniem starego filtra mówiłem, że warto oczyścić dookoła tą powierzchnię. No i teraz przyszedł czas na nowy filtr oleju. Ściągamy folię zabezpieczającą. I teraz tak, ja zawsze wlewam do nowego filtra olej, świeży olej. No i smaruję tutaj uszczeleczkę. Dlaczego zalewam nowy filtr olejem? Ponieważ nie chcę dopuścić, żeby chociaż przez chwilę w magistrali olejowej nie było oleju. Nowy filterek jest napełniony olejem. No i teraz wkręcamy. I dokręcamy filtr odpowiednim momentem. W przypadku Hondy CB 1300, tak jak moja, moment dokręcenia filtra oleju wynosi 26 Nm. No i teraz na koniec zostaje nam najprzyjemniejsza czynność, czyli wlanie nowego oleju 3,9 litra. Tutaj mamy okienko, przez które możemy zobaczyć poziom oleju. Jest taki, jaki powinien być, ale odpalę teraz silnik. Na minutkę, dwie niech sobie pochodzi, potem go wyłączę i za jakiś czas sprawdzę ponownie poziom oleju. Chodzi o to, żeby cała magistrala olejowa wypełniła się olejem i żeby wtedy faktyczny stan oleju sprawdzić. Jak można zauważyć po kilku minutach stania, poziom jest minimalny, więc należy dolać odpowiednią ilość oleju. Na koniec montujemy pług, jeśli taki posiadamy pod motocyklem. Wpisujemy datę wymiany oleju oraz przebieg w książeczkę serwisową, jeżeli takową prowadzimy. No i cieszymy się z jazdy.